Drodzy Państwo, z dumą, z dumą chcę oznajmić, że cofamy całą Eurowizję, gdyż nasz uczestnik za słabo machał kołem fortuny. Musimy wstawić nowego kandydata, który naprawdę będzie kontrowersyjny i będzie wiedział, jaką piosenkę zaśpiewać na Eurowizji, żeby było wielkie show. Specjalnie dla Was dzisiaj zaśpiewa nasza polska uczestniczka, która na pewno dostanie się do finału. Zapraszam na występ. Drodzy Państwo, przed Wami Conchita, Fermenita and the Nales and the Palace and the Charles w najnowszym klipie Remix and the One and the Sena Cyclophone and the Chicken and Sicala Fa. Dajcie jazzu! A, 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 a. Jesteście gotowi? A, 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 a. Mocno Eurowizowi? A, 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 a. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie. Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy ty idź na szczepienie. Hej, ho, tak zwirował cały świat. Hej, ho, dotykam ciebie. Hej, ho, tak zwirował cały świat. Hej, ho. Oh. Do you know N C? I will see no back to me. Can't you see? N C, C K L K F K C, N C, N P, N C, K L K C, N C, C, A K C, N K C, K L K C, Q, Sami. Crazy baby, I want to see every baby. Do you know N C and a be back to me? Can't you see? N C and a B make a say N C and a B and a B back to me. Can't you see? And you be and what I want to be crazy, crazy, crazy is my life. Crazy, crazy, crazy is my life. Ooh, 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 ooh. Drodzy Państwo, to ja mam wygrać, a nie jakieś tam koło fortuny. Drodzy Państwo, głosujcie na mnie, bo to ja jestem remix najlepszy na mieście, a kto w to nie wierzy, niech spierdala z wieży. A jeżeli ci coś nie podoba, to jedź na stację na hot doga. A jeżeli w to nie wierzysz i boli cię noga, to se zrób amputację. <laughs>